Jesteś chora psychicznie, zacznij się leczyć.
Jak reaguje człowiek doświadczający hejtu?
Rozstrój żołądka.
Paraliż.
Problemy ze snem.
Taki lęk, napady lęku jakby.
Czułem wściekłość.
Nie wiedziałem, jak zareagować, nie wiedziałem, co zrobić.
Za każdym razem,
kiedy wchodzę na zajęcia.
To wraca. Siedzi w tobie głęboko.
Hejt nie jest zjawiskiem zawieszonym w próżni. Jeśli czujesz się pokrzywdzony, jeśli jesteś świadkiem mowy nienawiści, reaguj. Pamiętaj, że są instytucje akademickie, które służą wsparciem w takich sytuacjach. Uniwersytet Warszawski to nasza wspólna przestrzeń. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za dobry dialog i bezpieczną komunikację.